Siema.
Cześć.
Wyskoczyliśmy właśnie na pstrągi, nad wody, nad którymi jeszcze nigdy nie łowiliśmy, więc jaramy się niesamowicie, coś zupełnie nowego. Zabraliśmy ze sobą trochę sprzętu, chcielibyśmy właśnie e, pokazać Wam dzisiaj, jak my przygotowaliśmy się na taką pstrągową podróż w nieznane, co ze sobą zabraliśmy. E, mamy też nowe przynęty na nowy sezon, więc nie możemy się doczekać i nie będziemy chyba już przedłużać.
No, jest jedna bardzo ważna rzecz. Niestety pogoda nas nie rozpieszcza. Od kilku dni tutaj leje, sypie śnieg i generalnie wszystko spływa do rzeki. Więc największe, największe rzeki, w których mieliśmy nadzieję na duże ryby, są mocno zmącone. Będziemy skupiać się pewnie na szukaniu czystych dopływów, czegoś takiego jak widzicie obok nas.
Mamy nadzieję, że znajdziemy tu pstrągi, nie przedłużamy i lecimy łowić. Ja zabrałem ze sobą wędkę Progressive dwa trzydzieści do szesnastu gramów. Wędka, która jest bardzo uniwersalna, pozwala mi prowadzić zarówno gumowe przynęty, jakieś imitacje robali na bardzo lekkich główkach jigowych. Obsługuje takie łowienie komfortowo, a jednocześnie nie klęka przy prowadzeniu pod prąd pływającego, agresywnie pracującego woblera sześć siedem centymetrów. No i przede wszystkim mam tutaj zapas mocy, żeby poradzić sobie z naprawdę dużą rybą, a raczej nie nastawiamy się na przerzucanie w hurtowych ilościach trzydziestaków, tylko szukamy tych większych ryb. Oprócz samej wędki oczywiście także kołowrotek, ta sama seria Progressive w rozmiarze dwa tysiące, do tego żyłka zero dwadzieścia, bo mamy w tej chwili jeszcze trochę na minusie. I tak jak mówiłem, te, taki zestaw obsługuje mi praktycznie wszystko, czego potrzebuję nad tego typu rzekę. Tak jak w tej chwili niewielki twist, którym twitchuję pod drugą stroną. Za chwilę wpuszczę w głębszy wlew przede mną pływającego większego woblera, a w razie potrzeby bez problemu poprowadzę w wolniejszej wodzie i gumkę na gramowej główce. Także naprawdę zestaw, który obsłuży dosłownie wszystko.
U mnie również wędka Progressive, troszkę delikatniejsza, do dziesięciu gramów. Mam też plecionkę, bo nastawiam się głównie na łowienie gumami. Mam nadzieję złowić jakieś fajne ryby na nasze nowe przynęty Emaria Maggot i Emaria Longworm. Kamil nastawia się głównie na woblery. Póki co będziemy szli we dwójkę, całkowicie nowe rejony, więc zobaczymy, co da lepsze efekty.
Na tej rzece mieliśmy kilka kontaktów, coś tam wjechało do podbieraka, Tomek miał naprawdę ładną rybę, niestety spadła podczas holu, ale w tej chwili po całym dniu opadów deszczu, śniegu, no właśnie, mamy już błoto, rzeka coraz brudniejsza, w tej chwili już raczej nie do łowienia. Chyba zmieniamy, co?
Tak, zdecydowanie. Od dłuższej chwili nie mamy żadnych kontaktów z rybami. Trzeba poszukać jakiegoś dopływu z czystszą wodą i myślę, że tam może się udać coś złowić.
Odpalamy mapę, wsiadamy do samochodu i widzimy się na nowej miejscówce. Choć nie jest to nie wiadomo jaki rekord, to ta ryba cieszy niesamowicie. Mimo tragicznych warunków, po kilku godzinach bez kontaktu. W końcu myślę, że kluczem do sukcesu było to, co jest za moimi plecami, czyli samo ujście mniejszej rzeczki do dużej, brudnej rzeki, właśnie po opadach deszczu, po opadach śniegu. Także tam woda totalnie nie do łowienia, tutaj nie było ryb, a na złączeniu tych rzek stanęła sobie taka rybka. No już czterdzieści przekroczone, więc całkiem przyzwoita.
No i to by było na tyle z tego wypadu pełnego przygód. Nie wyszło nam najgorzej, łatwo nie było, pogoda nie sprzyjała, troszkę nam to popsuło całe szyki łowienia, ale wypracowaliśmy kilka rybek. Na koniec całkiem przyzwoita ryba, więc chyba nie było ostatecznie tak źle.
Tak, dokładnie. Nowe miejsca, coś, coś się działo, więc mam nadzieję, że wrócimy tutaj jeszcze i będziemy mogli poszukać troszkę większych ryb. No i co, do zobaczenia nad wodą.
Trzymajcie się, cześć!
Zwiedzanie nowych rzek to jednak jest ciężka robota, gości. Zimno, ciemno, do domu daleko. Ważne, że coś się udało na koniec złowić. To jest morał, który by trzeba było dodać do takiej historii.
Właśnie go dodaliśmy, Tomek.
O, no i bardzo dobrze.
Także widzowie mają historię z morałem. Na zdrowie.
Morał jest ważny.